Japonia, kraj, który dla jednych jest futurystycznym rajem, a dla innych totalnym odjazdem. Mega zaawansowana technologia, kultura pracy, dziwaczne zwyczaje, co tu jest genialne, a co może szokować? Sprawdźmy. Japonia to miejsce, gdzie automaty sprzedają dosłownie wszystko, od kawy po używaną bieliznę. Tak, dobrze słyszysz. Pociągi jeżdżące z dokładnością co do sekundy, toalety z większą ilością funkcji niż twój smartfon. Genialne? Bez dwóch zdań. Ale czy ktoś serio potrzebuje kibla z podgrzewanym siedziskiem i muzyką relaksacyjną? To jednak nie wszystko. W Japonii testuje się już pierwsze roboty jako kelnerów czy sprzedawców w sklepach. Może przyszłość jest bliżej, niż nam się wydaje? Do tego dochodzą nowoczesne miasta, które wyglądają jak żywcem wyjęte z filmów science fiction. W Japonii zapierdziel to styl życia. Karoshi, czyli śmierć z przepracowania, to realny problem. Wiele firm oczekuje, że zostaniesz po godzinach, a wakacje? Jakie wakacje? Tam ludzie biorą średnio pięćdziesiąt procent urlopu, bo wstyd wziąć więcej. A potem zasypiają na siedząco w metrze. Efektywne? Może. Zdrowe? No, niekoniecznie. Co ciekawe, Japonia ostatnio zaczyna testować czterodniowy tydzień pracy, ale czy to zmieni ich podejście? Czas pokaże. Mimo wszystko, ich etyka pracy sprawia, że to jeden z najbardziej innowacyjnych krajów na świecie. Nie ma drugiego kraju, gdzie tak wielką rolę odgrywa szacunek. Kłanianie się, grzecznościowe zwroty i to, że wręczanie wizytówki to niemal święty rytuał. Fajnie, ale jeśli jesteś typowym luzakiem, możesz się tam czuć jak słoń w składzie porcelany. Dodatkowo, japońska etykieta dotyczy nawet najmniejszych rzeczy. Na przykład nie wolno dmuchać nosa publicznie, bo to uważane jest za wyjątkowo niegrzeczne. Jednak ta dbałość o maniery sprawia, że Japonia uchodzi za jeden z najbardziej uprzejmych i harmonijnych krajów. Manga, anime, kawiarnie z kotami, kawiarnie z sowami, kawiarnie z ludźmi udającymi twoich przyjaciół. Serio, Japonia wymyśliła tyle rzeczy, które balansują na granicy geniuszu i totalnego odpału. I nie zapominajmy o teleturniejach, gdzie ludzie robią rzeczy, których nikt na świecie by nie zaakceptował. Największą popularność zdobyły tam również symulatory randkowe. Niektórzy wolą wirtualne miłości niż prawdziwe relacje. Fascynujące czy niepokojące, ale z drugiej strony, ich popkultura jest tak unikalna, że ma fanów na całym świecie.
Japonia to chyba jedyne miejsce, gdzie w mieście prawie nie ma koszy na śmieci, a mimo to ulice są czystsze niż twój pokój po wizycie mamy. Zero chaosu, zero bałaganu. No ale spróbuj jeść w trakcie spaceru, społeczny lincz gwarantowany. Mieszkańcy tego kraju mają też obsesję na punkcie organizacji, nawet kolejki do metra są ustawione w idealnych rzędach. Ich dbałość o czystość i harmonię sprawia, że Japonia jest jednym z najbardziej komfortowych miejsc do życia. Japońskie jedzenie to zupełnie inna liga. Sushi, ramen, tempura, brzmi dobrze, prawda? Ale spróbuj natknąć się na natto, czyli fermentowaną soję o zapachu, który może zwalić z nóg. Nie każdy turysta jest gotowy na taką przygodę kulinarną, ale nie ma co ukrywać. Japońska kuchnia to jedna z najzdrowszych na świecie, a ich długowieczność to najlepszy dowód na to, że wiedzą, co robią. Japonia jest jednym z najbardziej zaludnionych krajów świata, a jednocześnie jednym z najbardziej samotnych. Wzrasta liczba osób, które żyją samotnie, nie wchodzą w relacje, a nawet wynajmują ludzi do towarzystwa. To efekt skrajnie wymagającego stylu życia i społecznych oczekiwań. Jednak ich zaawansowane społeczeństwo oferuje mnóstwo możliwości, od technologicznych gadżetów po unikalne sposoby spędzania wolnego czasu, dzięki czemu każdy może znaleźć coś dla siebie. Japonia to piękny kraj, ale jest też jednym z najbardziej niebezpiecznych pod względem katastrof naturalnych. Trzęsienia ziemi, tsunami, aktywne wulkany, to wszystko jest tam codziennością. Ale mimo tego Japończycy nauczyli się żyć z zagrożeniem, budując jedne z najbardziej odpornych miast na świecie. Ich innowacyjne systemy zabezpieczeń i budownictwo sprawiają, że mimo zagrożeń jest to jedno z najlepiej przygotowanych państw na świecie. Genialne czy dziwne? Japonia to bez wątpienia jedno z najbardziej unikalnych miejsc na świecie. Pełne kontrastów, szokujących pomysłów i rzeczy, które w innych krajach byłyby nie do pomyślenia. Ale jednocześnie to kraj, który zadziwia innowacjami, harmonią i unikalnym stylem życia. A ty, jak myślisz? Daj znać w komentarzach, czy Japonia bardziej cię zachwyca, czy wprawia w osłupienie. Jak ci się spodobało, to zostaw suba sigiemko.